Teraz wyjdziesz z niego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyjdziesz z niego. Wyjdziesz z niego. Wyjdziesz z niego. Wyjdziesz z niego. Nakazuję teraz tobie, że opuścisz jego ciało. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Opuścisz jego ciało. Teraz będziesz ze mną rozmawiał. Teraz kazuję ci, że opuścisz jego ciało. Opuścisz. Opuścisz jego ciało. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Opuścisz jego ciało. Opuścisz jego ciało. Odliczę od jeden do dziesięciu. Wyjdziesz z jego ciała. Wyjdziesz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuść jego ciało. Dziesięć. Raz, siedem, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wypuść. Wychodź. Wychodź z jego ciała. Opuść jego ciało. Kim jesteś? Kim jesteś?
Leszek.
Kim?
Leszek.
Kim?
Leszek.
Nie, nie jesteś Leszkiem. Kim jesteś? Kim jesteś? Imię twoje. Imię.
Jerzy. Jerzy. Jerzy.
Kim jest? Kim jesteś? Będziesz mówił po polsku teraz. Zobacz swoje życie tamto. Jak weszłeś w ciało Leszka? Jak wchodzisz w jego ciało? Opowiesz teraz, jak wchodzisz w jego ciało. Jeszweci. Teraz będziesz mówił. Kim jesteś? Imię twoje. Imię.
Już, już.
Imię.
Już
Imię.
już fajn.
Tak. Kiedy weszłeś w jego ciało?
Już fajn.
Kiedy jest weszłeś w jego ciało? Teraz będziesz mówić po tak, po język, języku polskim. Rozumiesz moje? Możesz mówić głosem Leszka.
Rozumiem. Rozumiesz.
Rozumiesz teraz?
Rozumiesz?
Tak. Ile masz lat? Ile masz lat?
Teraz?
Tak. Ile masz lat? Teraz.
Pięćdziesiąt pięć.
Pięćdziesiąt pięć. Zobacz teraz. Tak, to jest Leszek pięćdziesiąt pięć. A ty masz ile lat? W jego ciele jesteś. Ile masz lat?
Ile masz lat?
Trzydzieści dwa, trzy, trzy, trzy,
Tak.
trzydzieści dwa, trzy, trzy.
Imię twoje.
Ja, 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 ja,
Imię. Jeszcze. Jak weszłeś w jego ciało? Jak weszłeś w jego ciało?
ja, weszłeś, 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 weszłeś.
Weszłeś, tak. Jak wchodzisz w jego ciało?
Ja, ja
No, kiedy? Teraz będziesz ze mną rozmawiał. Będziesz ze mną rozmawiał.
będę.
Dobrze. Zobacz, gdzie widzisz Leszka. Jak wchodzisz w jego ciało.
Jak widzisz, jak widzisz, jak widzisz, jak widzisz, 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 że się właśnie.
Gdzie jest Leszek?
Ja teraz też, to, to, on teraz, teraz to on jest już na fotelu jest.
Gdzie jest?
Na fotelu jest.
Tak, a jak wchodzisz w jego ciało? Ile Leszek ma lat?
szesnaście lat miał coś tak, tak coś miał szesnaście.
szesnaście lat ma. szesnaście lat. Gdzie teraz? Gdzie, gdzie jego widzisz, kiedy ma szesnaście lat? Co się dzieje z nim? Co się dzieje z nim? Ma szesnaście lat Leszek. Co się z nim stało? Co się stało z nim? szesnaście lat ma.
O Jezus, prąd, prąd, prąd go walnął.
Prąd go walnął.
Walnął go prąd.
Walnął go prąd. I ty, ty, ty wchodzisz w jego ciało. Gdzie wchodzisz do niego?
W,
Do głowy?
w ciało, w, w ciało, do w głowę, w ciało, w, w, w ciało, w głowę, no.
W ciało wchodzisz. W ciało wchodzisz. W głowę wchodzisz.
W głowę, no w ciało, w niego.
I teraz zobacz swoją śmierć, Jahwe. Zobacz swoją śmierć, co się z tobą stało. Czy masz świadomość swojej śmierci?
Ja, ja,
Swojej śmierci, czy masz świadomość?
ukrzyżowaliście.
Co się stało?
Ukrzyżowaliśmy mnie.
Kto ciebie ukrzyżował?
Niedobre.
W jakich czasach żyjesz?
Uuu, dawno.
W jakich czasach żyjesz?
Uuu, tysiące. Tysiące? Może mniej.
Kim jesteś? Kim jesteś? No to zobacz.
Duszą, duszą, człowiekiem, nie wiem, nie wiem czym jestem.
Aha, a zobacz, kto cię ukrzyżował. Patrz, gdzie siebie widzisz. Tysiące lat.
O, o Jezus. Jezus.
Zobacz, gdzie siebie widzisz za życia.
O Jezus.
Gdzie siebie widzisz za życia?
Babilon. Babilon.
Ile masz lat w tym czasie, Babilon?
Babilon.
Ile masz lat w tym czasie?
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy? Umarła.
Umarłaś, Amelia.
To ona umarła. Umarła.
Czy masz, świ- masz świadomość swojej śmierci? Gdzie umierasz?
trzynaście lat.
No zobacz, gdzie siebie widzisz, Amelia? Gdzie umierasz? Gdzie siebie widzisz?
W wypadku.
Wypadek, Amelia.
Wypadku.
W wypadku. Gdzie siebie widzisz w tym wypadku? Teraz rozmawiam z Amelią.
Samochodowym, samochodowym.
W samochodowy wypadek.
Samochodowym, tak, po samochód wpadła.
Wpadasz pod samochód i, i zobacz, w których latach to się stało.
Wpadłam.
Jak ten samochód wygląda. W których latach żyłaś?
O,
No, zobacz, jak ten samochód wygląda. Które to są lata?
dwudziesty.
Dwudzieste. Hmm. Jak ten samochód wygląda? Opisz.
O, taki. O, taki to, to takie zderzaki takie ma i ty, ty, taki staro, dwudzieste lata, takie to, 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 to na kola takie, na, na kola.
Teraz Amelia będzie rozmawiała ze mną. W jakim kraju żyjesz, Amelia? W jakim kraju? Z jakiego kraju pochodzisz?
Stany Zjednoczone. U S A.
Mhm. Stany Zjednoczone.
Ameryka Południowa.
Masz rodzinę?
Ameryka Południowa.
Mhm.
Miałam.
Miałaś rodzinę. Jak twoja rodzina wygląda? Kto to jest ojciec, matka? Kogo widzisz?
Farmerzy, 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 farm, farmerzy.
Farmerzy. Farmerzy. Mm, ta miejscowość, gdzie mieszkasz, jaka jest?
Aha. Teksas.
Mhm. Teksas.
Teksas.
No i masz świadomość swojej śmierci, Amelia.
Ja, ja, na, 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 na fermę wracałem i mnie potrącił samochód.
Masz świadomość. Mhm.
Ja, ja wyszedłem. Kukurydza była i wybiegłam.
Kukurydza. Ściągnij mi z ręki, tak no, ci drży ręka. Nie. Zobacz teraz kukurydza. No i zobacz, coś twoje ciało jak wygląda.
Oj, strasznie, strasznie. Strasznie.
Przyjechał cię samochód.
Och. Ach. Ach, takie koła, to, to takie widzę. Twarde koła, tak mnie tutaj.
Gdzie cię przyjechały koło?
O, nogi, nogi. Tułów i, i głowę, i głowę też. Wszystko. Strasznie, strasznie widok.
Zobacz, kiedy wchodzisz w ciało, Amelia, w ciało Leszka wchodzisz. Ile ma Leszek lat, kiedy wchodzisz w jego ciało? Gdzie go widzisz?
Kąpię się.
Kąpie się. Gdzie to jest? Gdzie to jest?
W wannie się kąpię.
W wannie się kąpie. Co się stało z nim?
Nawet nie ma go i ja weszłam.
Nie ma go.
Umarł. Prąd. Prąd go. Coś, coś.
A gdzie jego dusza jest? Gdzie jego dusza?
Dusza opuściła i jak
Czy nie ma duszy? A gdzie jego dusza się podziała? Czy w jego ciele jest dzisiaj jego dusza? W jego ciele, czy jest jego dusza?
teraz jest? Jest, jest.
Teraz jest. I wasze dusze są tam w jego ciele.
Też.
Aha, i weszłaś.
Moje też.
Czy wcześniej wchodziłaś w inne ciało?